Dzień dobry, witam Was serdecznie z tej strony RadzioBajk. Mam na imię Michał, a dzisiaj dawno wyczekiwana wycieczka do Mirowa i Bobolic. Obejrzymy, mam nadzieję, dwa zamki. No i szybki powrót później do domu. Słuchajcie, wybrałem drogę jak najbardziej asfaltową, gdyż po przeglądnięciu mapy i czasu dojazdu drogami typu leśne i tym podobne szutry wyszło mi około czterech godzin w jedną stronę. No więc trochę długo. Dlatego też wybrałem drogi przeważnie asfaltowe, gdyż połowa drogi i czasu będzie na plus i na korzyść dla mnie. No a jak wiecie, zawsze borykam się z brakiem czasu, więc korzystam jak mogę. Mam nadzieję, że trasa będzie dobra i w miarę fajnie się dojedzie. Oczywiście z tego miejsca od razu chcę podziękować mojej wspaniałej małżonce. Wiadomo, w życiu jak w życiu, różnie bywa, ale to, co kobieta robi, tak Ewelina, do ciebie to mówię, naprawdę dziękuję ci bardzo. Wiem, że jest ciężko, nie jest łatwo z dziećmi i dzięki ci za to, że mimo tego, że jesteś długo z tymi dziećmi, to i tak jeszcze po... zgadza się na to, abym jechał gdzieś na wypad rowerowy. Dzisiaj ponad trzydzieści stopni ma być, więc stały dopływ napojów musimy dostarczyć, żeby nie zapomnieć się nawodnić, bo inaczej będzie tragedia. A to dopiero początek drogi, a pić się chce jak cholera.
Dosyć ciekawe trasy tutaj jadę. Jestem w rejonie Pyrzowic za lotniskiem. Troszeczkę z innej strony. No i powiem wam, nie jechałem tędy w sumie. Droga jak na razie dosyć fajna, tylko kurde, hica niemożliwa. Hica niemożliwa. Gorąc straszny. Trzeba się oszczędzać naprawdę, bo może być źle. Huh. Tutaj mam drona spiętego trokami, elegancko, nic nie ucieka. Super, super sprawa. Jadę dalej. No i właśnie dlatego jadę gravelem, bo nasze kochane mapy, jak układamy trasę szosową, to właśnie zaje fajnie kierują nas po takim szutrze. No ale dobrze, że jadę właśnie tym moim nowym sprzętem, więc się tym nie przejmuję. I jadę dalej. Właśnie tak to wygląda trasa szosowa. Według mapy. Fajnie bym klął, gdybym tu jechał moją Meridą. No ale jakiś odcinek po tym lesie, nie wiem, pięć kilometrów na pewno już jadę. Jakbym miał to z buta cisnąć, albo na tych cienkich oponkach, no to by mnie szlag trafił. A dla Rometa elegancka droga. Ja jeszcze sprawdzę, czy faktycznie dobrze <laughs> wybrałem trasę, którą miałem jechać. I oby się nie okazało, że to ja spieprzyłem interes i wybrałem drogę gravelową, a nie szosową. Jak się zatrzymam, to sprawdzę. Chwila odpoczynku. Ech, naprawdę tak gorąco. Uff, połowa drogi za mną dopiero. Ale ja już teraz wolę się czegoś nażreć słodkiego, no bo będzie później źle. Ech. Gorąc, gorąc niemiłosierny. Uff. Jem, piję i jadę.
Miejscowość, dokładnie miejscowość to, proszę, Zabijak. Zabijak, normalnie zabijak taki niesamowity, że ho, ho. Piękna miejscowość, piękny rower. No i tutaj nowy nabytek do siedzenia za dwie dyszki. Mata do siedzenia. Dobra, jadę, bo nie ma czasu. Jem i spadam. Odnośnie drogi, to nie pomyliłem się i faktycznie przerypało mnie przez te szutry w lesie. No i faktycznie, gdyby miał szosówę, no to byłoby ciężko. Ale piękny zjazd. dziewięć kilometrów zostało mi do Mirowa. A co ja chciałem powiedzieć? Taki film nagrałem lekko głupi. <laughs> Nie wiem, tak mi się wydaje i zastanawiam się właśnie, czy go w ogóle umieścić na kanale. Film będzie zatytułowany, słuchajcie, chyba Tarasowy biwak. O, w ten sposób, Tarasowy biwak będzie w ten sposób zatytułowany. Tarasowy biwak. Dlaczego? Jeśli go wrzucę, to się sami przekonacie. Już sama nazwa wskazuje, jaki to będzie biwak. A dlaczego ten film nakręciłem? No dlatego, że testowałem pewne sprzęty. No, <laughs> jak coś, to oglądajcie. Być może wrzucę tarasowy widok, biwak. A my tutaj bardzo ładną traską sobie w lesie jedziemy. No i zbliżamy się do celu. No i dotarłem na miejsce. I teraz zaraz znajdziemy miejsce, z którego będziemy fruwać naszym ptaszyskiem. Zobaczymy, w którą stronę najlepiej. Proszę bardzo. Ale sobie ustawiłem. Gdzieś tutaj się ustawię i zaraz będę latał.
Dobra, chwilę polatane, coś z dronem się stało, nie mogłem wylądować, powrócić do domu. Jakiś mały umfal się zrobił, nie wiem czemu, ale wylądowałem, całe szczęście, troszkę tam nakręciłem i teraz jadę do Bobolic. Tam zobaczę ruiny też i, i, i do domu po prostu. Jak będziecie chcieli Mirów, Bobolice, sprawdźcie na internecie, wszystko jest napisane. Ja robię taką wycieczkę szybką, yy, zobaczyłem to, co chciałem zobaczyć i no i co, no i tyle, no i tak, takie moje wycieczki są niestety. Chcecie, to oglądajcie, naprawdę fajne są wycieczki, czemu nie? Mam cel, jadę do tego, zobaczę i później szybko <laughs> wracam do domu. Taka moja natura tego też kanału, że jadę do celu i później szybko wracam. No, może kiedyś się to zmieni, może inaczej to będzie wszystko wyglądało, ale musi w tej chwili tak wyglądać, także jedymy. Bobolice. No i już praktycznie jesteśmy na miejscu, bo to niecały, no około kilometra do tych ruin. O kurczę, to nie są ruiny. To jest piękny zamek. No coś niesamowitego. Dobra, Bobolice, jedziemy to zobaczyć. No i widzicie, zobaczcie, jak to pięknie wygląda w Bobolicach zamek. No, jeszcze ładniej niż tamten w Mirowie. Tak mi się wydaje. Dobra, wypuszczam to wszystko i przelecę trochę tam.
No i słuchajcie, dalej problem mam z dronem, nie umiem wylądować, powrót do domu nie działa, funkcje wszystkie działają. No i nie wiem, co się stało. Dobrze, że mapa jest i można wrócić, bo, bo praktycznie legalnie, nielegalnie straciłem go z wzroku, miałem go tylko na telefonie. No i okej, powróciłem jakoś po liniach, po tych, co leciał, aby tyle. No ale pierwszy raz mi się coś takiego zdarzyło. Więc słuchajcie, tutaj jesteśmy w Bobolicach, piękny zamek. No i tyle, tyle z mojej wycieczki. Bułkę z dżemem wcinam, pakuję się i wracam na szesnastą, chcę być w domu. Będę musiał się uwijać.
No i będzie ciężko wrócić, a zaraz zobaczycie. O, słyszycie ten wiatr? Nie wiem. Być może słychać. Teraz, jak zawsze, radio ma szczęście i w pysk. W pysk niemiłosiernie. Dobra, nie będę się nad wami pastwił, więc wracam do domu. Jestem na siedemdziesiątym piątym kilometrze. Hica. Hica straszna. Jakiś kryzys mnie dopadł. Nie mam siły dalej jechać. Znaczy jadę pomału. Toczę się. Jeszcze ten cholerny wiatr tak mnie zatrzymuje, że po prostu no nie mam siły, nie? Jeszcze trzydzieści ponad do domu. A pizga strasznie. Nie to, żebym się użalał, nie? Bo pomału dojadę. Tylko oczywiście plany znów szlak trafił. <laughs> Czasowe. No i chyba zaraz zatrzymam się, zadzwonię do żony, poinformuję ją o tym fakcie, że będę troszeczkę później. Niech się nie martwi. Jadę, słuchajcie. Jest ciężko jak cholera przez ten wiatr. Cieszę się, że wjechałem do lasu. Nawet nie wiecie jak. Bardzo się cieszę. Troszeczkę cienia i z dala od tego szumu samochodów przede wszystkim, bo to już łeb napierniczał, a tutaj troszeczkę spokoju i ciszy. I trochę inne powietrze. Nie jest tak gorąco w lesie, w cieniu oczywiście, jak rozgrzany do czerwoności asfalt. Pięknie. Fajnie się jedzie. No i no i koniec jazdy. Na razie. Na razie. Skurcz. Skurcz taki, że mnie wyrwało z pedał. Wyrwało mnie z pedał. No i idę troszkę. Kurde, nie miałem tak jeszcze. Chwilka, rozciągnę kolano, mięśnie. Ach. Tego się właśnie obawiam w mojej jeździe, że siły są, wszystko jest, a noga odmówi posłuszeństwa i, i co? Starość, nie radość.
Chwilkę zejdę z rowera i delikatnie nogę rozruszam, mięsień. No i zaraz jadę. No co? Jeszcze kurde ze dwadzieścia kilometrów mam do domu i muszę dojechać. Nic się nie stało, słuchajcie. Radio będzie żył. Nie śmiać się proszę, każdego może to złapać. Temperatura ponad trzydzieści stopni. Cały czas się nawadniam. Elektrolitów od groma wypiłem. Jeść jem. A i tak, co się miało stać, to się stało. Idziemy jeszcze chwilkę tam do zakrętu i tam siadam na rower i kontynuuję dalej jazdę. Podsumujmy dzisiejszą trasę. pięćdziesiątka pierwsza, elegancko, fajnie się jechało. Problemy z dronem, z powrotem do domu, home point, przycisk nie działa. Do sprawdzenia. Powrót masakra. Pod wiatr pięćdziesiąt kilometrów. W pełnym słońcu. Całe szczęście, że chwila lasu była i trochę cienia. Fajnie. Skurcz. Masakra. Męczyłem się okropnie i jadę naprawdę bardzo pomału. Wręcz turystycznie, hobbystycznie, nie wiem jak to inaczej nazwać. Tak aby noga dotrwała jeszcze jakieś siedem kilometrów do domu. A dwadzieścia kilometrów się męczę. Nie wiem czemu, kryzys dopadł, powyginało mnie na wszystkie strony i człowiek chce mocniej nacisnąć, no to jak z procy go z pedał wyszczela, wybija do góry. Całe szczęście jestem prawie w domu. No i chyba wstrzyknąć sobie należy jakieś elektrolity dożylnie. Uzupełnić niedobór wszystkiego, bo tak nie może być. Co dalej? Rower się spisał elegancko. Stary na rowerze się spisał gorzej, ale mam nadzieję, że to tylko tak chwilowo. No i tyle, słuchajcie, nigdy nie nagrywałem powrotów, no ale to, co się teraz wydarzyło na tym powrocie, no to trzeba było to nagrać. Trzymajcie się i już koniec, kończę. Na razie, cześć.